Cześć! Słuchajcie, dzisiaj niejako druga część rozważań na temat upgrade'u, totalnego upgrade'u repliki AAP01, jednego z moich klientów, którego serdecznie z tego miejsca pozdrawiam. A tutaj widzicie zamek wyciągnięty z jego repliki. Wszystko inne jest już wylizane, jest w pełni stalowy mechanizm, jest komora CNC, lufa precyzyjna, gumka, specjalny docisk i tak dalej. I teraz czas w końcu zająć się, moim zdaniem, jak wielokrotnie to podkreślałem, praktycznie najważniejszą rzeczą w naszym pistolecie, czyli pneumatyka oraz cały zamek. Tak, dzisiaj będzie mowa jak najbardziej o zamku przede wszystkim, ale nie o tym konkretnym, tylko o tym. Tak, z pewnością kojarzycie, że CowCow wypuściło jakiś czas temu, w sumie niedawno, swój dedykowany zamek do repliki AAP01, wykonany z aluminium w technologii CNC, ultra lekki, ultra wytrzymały, co oznacza, że będzie super szybki i że jest wykonany bosko. Więc zajrzyjmy sobie teraz do tego zamka. Tak, jak możecie kojarzyć, tych zamków na rynku dużo nie ma. Właściwie nie wiem, czy w Polsce jest ich więcej niż kilka łącznie aktualnie, ponieważ jakby nie patrzeć, za długo jeszcze dostępne nie były. No i cóż, patrzę sobie na ten zamek i z podziwu wyjść nie mogę, naprawdę, jeśli chodzi o wykonanie, jest wykonany bez pudła, jak przystało na high-endowy element renomowanej firmy, wykonany z aluminium właśnie CNC. Jeszcze ono chyba było anodowane później, czy coś innego. Piękny, piękny, piękny zamek. Faktycznie turbo, turbo lekki w porównaniu ze stokowym. Nawet no ta wajcha to tam trochę dodaje owszem wagi, ale no to jest po prostu ciężkie, a to jest naprawdę leciusieńkie. Ile dokładnie nie będę Wam mówił, to sobie sprawdzicie i będziecie wiedzieć. Więc przede wszystkim do pistoletu, a właściwie już karabinka, wrzucamy nowy zamek, ten oto piękny zamek ultralekki od firmy CowCow. Na tym jednak nie koniec, ponieważ od razu sobie w tym zamku zamontujemy kolejną nową rzecz, czyli oczywiście głowicę tłoka, bo skoro już dbamy o pneumatykę, no to podstawa, wiadomo, szczelność. Więc tak, no tutaj postanowiliśmy z właścicielem tej repliki sięgnąć po głowicę dedykowaną do AAP01 od CowCow właśnie. Jakby nie patrzeć, różni się od tej głowicy do Glocka 18C, którą już Wam kiedyś pokazywałem, wyłącznie kolorem, bo jest beżowa, taka oto, bardzo ładna. I cóż, montaż jest dziecinnie prosty, wystarczy ją po prostu nakliknąć tutaj Równo jest i siedzi pięknie. Nie wiem, czy widzieliście, oczywiście nie zdążyłem Wam powiedzieć. Tutaj na zamku, a raczej na tłoku, śrubka wkręcona jest trochę inna, to znaczy nie ma normalnego okrągłego łba, tylko ma półokrągły, a z drugiej strony jest płaski, więc jest szansa, że będzie trzymać tą głowicę lepiej niż powiedzmy śrubki, które normalnie się montuje, takie po prostu całe obłe, ponieważ akurat w tym przypadku zdarzyło się, że głowica stokowa z tej śrubki spadła. Tutaj tego problemu być nie powinno. Idąc dalej, muszę zacząć rozbierać ten zamek, żeby wyciągnąć z niego dyszę. Stwierdziliśmy z właścicielem, że nie będziemy wstawiać tutaj dyszy od CowCow również, zważywszy na fakt, że jeszcze nie do końca wiadomo, jak ona się spisuje, jak ona działa, bo też jest niedługo na rynku. Głowica wiemy na pewno, że jest dobra, natomiast jeśli chodzi o tą dyszę, to się pojawiają głosy, że ona przepuszcza mniejsze ciśnienie, że to strzela słabiej, ma mniej FPS-ów, jest dedykowane jakoś bardziej do HPA, żeby to regulować tym regulatorem. Nie jest to nam potrzebne. Stokowa dysza, dopóki nie walnie, a jeszcze mi się nie zdarzyło, żeby walnęła, to jest w porządku. Dobra, części mamy pięknie rozmontowane i tym zamkiem już się zajmować nie będziemy. Potem tylko wymontuję z niego cały ten moduł selektora ognia, ale to za moment, bo jeszcze z tym będzie też jedna ciekawa historia. I cóż, zajmiemy się wobec tego uzbrojeniem tego zamka, czyli na pierwszym miejscu wstawmy sobie tutaj dyszę, tylko właśnie ja ją najpierw nasmaruję. No i nasmarowana dysza wlatuje do zamka i pasuje pięknie. Szczelność. A to ciekawe, bo nie najlepsza. Może pod wpływem gazu ta głowica będzie się lepiej zachowywać, ale szczelność nie jest idealna na niej i mam wrażenie, że głowica do Glocka była lepsza. No cóż, tej szczelności tu prawie nie ma. No ale cóż, zobaczymy, jak to będzie strzelać i najwyżej będziemy się zastanawiać, co dalej. Mi to się za bardzo nie podoba i jednak polecałbym bardziej głowicę właśnie od CowCow, szarą do Glocka 18C. Ok, co nam tu jeszcze będzie potrzebne, a co nie? Nie będzie nam potrzebna ta sprężynka, ponieważ wstawimy sobie tą i nie będzie nam potrzebna ta sprężynka, ponieważ wleci na jej miejsce taka. No i cóż, wzmocnione sprężyny. Sprężyna dyszy dedykowana od CowCow 200%. Mogłoby się wydawać, że to strasznie dużo, ale jak się pomyśli, że do high capy jest 180, to nie jest tak strasznie. Mam taką sprężynkę u mnie, już ją zamontowałem jakiś czas temu, taką zresztą też, obie spisują się doskonale, to jest świetny upgrade i każdemu, kto ma możliwość, polecam po prostu, bo To jest idealna sprężyna do AAP01, jeśli chodzi właśnie o sprężynę powrotną dyszy. Próbowałem z tymi wszystkimi high-capowymi, szerszymi, dłuższymi, mocniejszymi. 180 do high-capy się spisuje przez jakiś czas, ale mimo wszystko się ubija jeszcze bardziej. Natomiast ta sprężynka dedykowana u mnie działa bardzo dobrze, pozwala na bardzo mocny short stroke i wygląda na to, że się nie ubija tak łatwo jak sprężynka tej samej firmy do high-capy. Tak, jest trochę ciaśniejsza, trzeba ją tak nakręcić jakby na trzpień, ale nie powinna z niego spaść dzięki temu. Dobra, sprężynka jest na miejscu. I cóż, taka mocna sprężynka pozwala nam już na naprawdę pokaźnego short stroke'a, więc może go zróbmy. Dlaczego nie? Cóż, tutaj już był jeden short stroke mojej produkcji. Dołożymy jeszcze takie dwa 3 mm, tylko nowe, niebieskie. I dzięki temu uzyskamy naprawdę pokaźny rofik. I fajnie. I cóż, zamontujmy sprężynę CNC. Tak, ona ma 140% według producenta, więc jest, no nie jest o tyle mocniejsza, co sprężyna od CowCow względem stokowej, natomiast mocniejsza jest i jak dla mnie jest po prostu do tego pistoletu idealna. Mam ją też w moim AAP01. Moim zdaniem chodzi idealnie, nic mocniejszego bym tu nie pakował, słabszego też. Jest w sam raz, zamek odbija szybko, ale jeszcze nie agresywnie, nie sprawia wrażenia jakiegoś takiego bardzo zdecydowanego, tylko jest po prostu w porządku, tak jak ma być. Więc ja 140 bym rekomendował jak najbardziej. Również do short stroke'a tak pokaźnego, bo już wiem, że to funkcjonuje odpowiednio nawet na takim short stroke'u sporym. I zmontujmy sobie teraz ten zamek już do końca, żeby był kompletny. Stokowe śrubki jak najbardziej pasują, więc jest fajnie. No i cóż, sprężyna dyszy jest dużo, dużo, dużo mocniejsza od stokowej, dużo lepiej się spisuje. No i ta też jest dość twarda. Ok, zamek mamy piękny złożony ze wzmocnionymi sprężynami, z short stroke'iem, ze wszystkimi bajerami i z wątpliwą głowicą tłoka. Zaraz się okaże, co to z nią będzie. Natomiast to nie koniec, co chciałem Wam jeszcze dzisiaj pokazać, ponieważ mam jeszcze coś takiego.
A jest to uchwyt do zamka ze zintegrowanym zewnętrznym selektorem ognia. Jak dla mnie świetna koncepcja, bo faktycznie zmiana trybu ognia w AAP01 do łatwych rzeczy nie należy, szczególnie jeszcze w konwersji karabinowej. To jest już mocno średnio, więc to na pewno pomoże. I widzę, że jest w dodatku dwustronne zarówno dla osób praworęcznych, jak i leworęcznych. Fajnie. I czy będzie tu pasować i czy... Będzie, tak, jak najbardziej. Siedzi trochę średnio, bo tutaj jest skonstruowana trochę inaczej. Jest przykręcana z tych dwóch stron, nie jest stricte wkręcana w zamek, tylko tak jakby się od niego odpycha. I cóż, nie zahacza się na jakiejś super dużej powierzchni. Mam nadzieję, że na stokowym zamku jest tej powierzchni trochę więcej, ale być może to jest tylko jakieś moje dziwne wrażenie. No i cóż, zapowiada się naprawdę fajnie i z tego co widzę, będzie nam tu potrzebny jeden stokowy element, o ten, czyli muszę się do niego dobrać. Dobra, mamy. No i rozpieczętujmy sobie to teraz i ciekawe, czy mi się to uda jakoś poskładać. Tak, w zestawie jest to, czego nienawidzę, czyli te maleńkie kuleczki, które zaraz nam wszędzie pouciekają. Co za okropieństwo. No nic, ważne, żeby to złożyć i więcej tego nie ściągać. Weźmy się za tą instrukcję. Tak, najpierw idzie to. O, mega fajne, słuchajcie, to jest aluminium. To nie jest plastik. Bardzo fajnie. Wytrzyma na pewno długo. Zasadniczo to nie jest jakiś super narażony element, ale fajnie, że jest aluminiowy. Naprawdę bardzo fajnie. Chodzi bardzo płynnie. Powiem tak, instalacja tego cholerstwa zbyt przyjemna nie jest. To znaczy ciężko to tu wsadzić i ciężko rozkminić nawet przy pomocy tej instrukcji, jak to właściwie ma działać, ale już coś zaczyna nam się tu klarować elegancko. Czas to przykręcić śrubką stokową, ponieważ innej nie ma w zestawie. Dobra, w pierwszej kolejności może ja tu przykręcę do tego, żeby się już nie ruszało cholerne. Dobra, siedzi i się nie rusza. Przynajmniej. Pozostało nam to pokrętło jeszcze. Ale z tego co widzę, to już ta sprawa nie jest jakaś super mega skomplikowana. Sklejał tego nie będę w sumie. O nie, kulka. I ją przykleję. Trzeba ją przykleić, no way. Kulkę mam sklejoną ze sprężynką. Jeszcze trochę się klei, ale okej. Dobra, i siedzi. I co teraz? No i teraz myślę, że pozostała nam najprostsza rzecz, czyli trzeba to złożyć i śrubką trafić to piękne nawiercenie, to miejsce na tym oto trzpieniu. Zaczęło chodzić i zaczęło chodzić bardzo fajnie. Moment przeskoku jest zdecydowany.
I wyraźny, nie ma czegoś takiego, że tym kręcimy, kręcimy, tylko faktycznie działa to jak selektor i klika porządnie, przez tą kulkę właśnie. I pozostało nam wkręcić taki dynks na końcu do przełączania trybu ognia. Mogłoby być dłuższe, w każdym razie ja to przykleję na Loctite, żeby nie odpadło. Tak, Loctite tutaj się zdecydowanie przyda, ponieważ cały ten brzdynks wszedł bardzo gładko, więc lepiej niech się trzyma porządnie. Więc tak, no i cóż. Jest, działa, działa bardzo fajnie. Byłem sceptycznie do tego nastawiony, szczerze powiedziawszy. Myślałem, że będzie bardzo ciężkie, przez to będzie jakoś strasznie spowalniać ten zamek, podczas gdy on dalej jest o wiele lżejszy od stokowego zamka. Super patent. Naprawdę, jeżeli ktoś często korzysta z full auto, to polecam taką opcję od firmy TTI. No tak, jeszcze odrobinka smaru teflonowego i w ogóle chodzi bosko. Dobra, temat tego zamka uważam za zakończony. Zaraz go zamontuję na replice i zobaczymy, jak śmiga. Natomiast jeszcze mam jedną rzecz Wam do pokazania. Na tej samej replice jest taki oto magwell od Action Army z CNC i również z aluminium. Być może zastanawialiście się, czy go kupować, czy płacić za niego tyle, ile się za niego woła i w ogóle czy warto, więc taka mini recenzja z mojej strony. Fajny, bardzo fajnie wykonany, super wykonany. Po prostu no bez pudła, high-endowy element, ewidentnie bardzo, bardzo, bardzo fajny. Designem też całkiem, całkiem. Natomiast jest jego jeden mały minus. Jest maleńki, jest tyciunki, jest po prostu jak, nie wiem, listeczek taki, jak on jest zdemontowany z pistoletu, dosłownie taki w porównaniu na przykład z Magwellem do Hi-Capy, no to widzicie, no. Albo jakimkolwiek Magwellem do Glocka, Magwell do Glocka. Proszę, o ile większy. Znaczy on jest tak, o. Ale jest dużo większy, więc jak dla mnie to nie jest element, który ma jakoś super poprawiać wkładanie magazynka, tylko to jest raczej po prostu ozdoba. Ale całkiem ładna. No i cóż, tutaj jest niestety, ale jak dla mnie drobny błąd konstrukcyjny, ten element nie dochodzi. Mimo wszystko do AAP01 ja bym wybrał drukowany magwell, który jest po prostu dużo większy. Dobra, pistolet maszynowy mamy zmontowany. Jest to właśnie konstrukcja w takiej oto pięknej karabinowej ala konwersji. I cóż, jest nasz piękny zamek, jest nasza piękna wajcha. Zobaczmy, jak to chodzi.
Płynnie, bardzo metalowo. To jest bardzo fajny dźwięk, bardzo mi się podoba. Ale myślę, że ciężko o tym mówić cokolwiek, dopóki nie sprawdzimy, jak to chodzi na green gazie. I jedziemy. Może w tamtą stronę, żeby było widać chodzący zamek. Wow! Wow! To jest najlepsza rzecz, jaką widziałem kiedykolwiek. Ale to jest genialne, kurde. To śmiga jak wiertarka. Coś pięknego. Słuchajcie, jeżeli macie możliwość sprawić sobie taki zamek, nie jest jakoś turbo drogi, to serdecznie, serdecznie polecam, bo ja mam teraz bardzo szerokiego banana na twarzy. To wyjaśnia wszystko. To jest nieporównywalne w ogóle z jakimkolwiek AAP01 stokowym. Tak ultralekki zamek zapiernicza potwornie szybko i przy czym praktycznie nie kopie. Dobra, słuchajcie, ja temat tego wspaniałego wynalazku uważam za zamknięty, uważam za genialny i jak kiedyś będę budował taką wiertarkę z AAP01, to zamek aluminiowy od CowCow na pewno wleci do mojej repliki. Wszystkim polecam bardzo, bardzo serdecznie. I standardowo, jak po każdym dłuższym filmie, takim długim jak ta replika mniej więcej, która mi się oczywiście nie mieści w kadrze, chyba że ją sobie złożę. O, to jest dobry pomysł. Standardowo jak po każdym dłuższym filmie, wszystkich serdecznie zapraszam na wszystkie moje grupy. Jeżeli lubicie AAP01, takie, albo takie, albo jakiekolwiek inne, to jest specjalnie dla Was dedykowana grupa AAP01 Fangroup Polska. Natomiast jeśli jesteście fanami bardziej Hi-Capy, to możecie dołączyć do grupy Colt/Hi Capa Fangroup Polska, gdzie drugim administratorem jest Remigiusz, którego serdecznie pozdrawiam i również prowadzi on kanał o tematyce airsoftowej, o replikach, o różnych innych ciekawych rzeczach. Możecie u niego również usłyszeć. Linkuję wszystko oczywiście w opisie. I standardowo zapraszam na wszystkie moje pozostałe grupy, czyli AGM 003 Fangroup, już mi się wszystko miesza oczywiście, oraz ważymy repliki i szpej. Gdyby ktoś chciał mi zważyć taki piękny zamek, jak tu siedzi, to możecie mi go zważyć na tej grupie właśnie. Jeżeli interesuje Was strzelectwo dynamiczne, do którego ja używam również AAP01, to możecie obczaić kanał Action Air Central, który to kanał znajdziecie chociażby w zakładce polecane na moim kanale. Kanał prowadzi Piotrek, którego serdecznie z tego miejsca pozdrawiam.
I możecie zobaczyć chociażby bardzo ciekawą serię treningowe shorty, gdzie Piotrek wraz z Mateuszem Cichym oraz Rafałem pokazują po każdym naszym treningu IPSC na AWF-ie, który przeszliśmy, co robiliśmy, jakie ćwiczenia i Wam takie umiejętności mogą się jak najbardziej przydać, szczególnie jeżeli chcecie zacząć albo już strzelać dynamicznie, albo jeżeli po prostu chodzicie sobie czasem na Cekuba i chcecie zbierać trochę więcej hitów. Też można. Jeżeli chcecie zrobić w swoim AAP01 short stroke, to możecie użyć do tego moich podkładek short stroke'owych, których mam tu bardzo dużo i które, jak widzicie na przykładzie tego pięknego karabinka, działają bardzo dobrze. Jeżeli natomiast, tak jak ja, uwielbiacie high capę i macie problem ze szczelnością w układzie pneumatycznym, możecie pokusić się o zastosowanie mojej głowicy Krackenhead Zero Leakage, która gwarantuje zerowy przeciek gazu w zespole pneumatycznym. To wszystko. Dzięki i cześć!